Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka.
Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś ich nakarmić chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdawać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Żal mi tego ludu, bo nie mają co jeść. Te słowa ukazują dogłębne współczucie, jakie Chrystus żywi wobec każdej osoby. Czy mogę powiedzieć tak samo jak On? Czy mogę powiedzieć, że jest mi żal z powodu tak wielu osób, które głodują na tym świecie i niejednokrotnie nawet umierają z tego powodu? Nie może tak być, że będąc nasycony chlebem z nieba, nie będę zwracał uwagi na tych, którym brakuje chleba powszedniego. Przecież każda celebracja eucharystyczna uobecnia sakramentalnie dar, jaki Jezus uczynił z własnego życia przez śmierć na krzyżu dla nas oraz dla świata całego. Równocześnie w Eucharystii czyni On z nas świadków współczucia Boga wobec każdego brata i siostry. W ten sposób rodzi się wokół tajemnicy eucharystycznej służba miłości wobec bliźniego. Sprawując mszę świętą, powinniśmy pamiętać, że ofiara Chrystusa jest dla wszystkich. Dlatego Eucharystia przynagla każdego wierzącego, by stawał się chlebem łamanym dla innych, a więc by angażował się na rzecz świata bardziej sprawiedliwego i braterskiego. Myśląc o rozmnożeniu chleba i ryb, winniśmy rozpoznać, że Chrystus nadal również i teraz wzywa swych uczniów, by osobiście angażowali się. Wy dajcie im jeść. Naprawdę powołaniem każdego z nas jest, byśmy wraz z Jezusem byli chlebem łamanym za życie świata.
Prośmy Pana Boga, by nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz od wszelkich klęsk.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas mu włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.